Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję kapitule, choć już samą nominację przyjęłam z konfuzją, podobnież jak i nagrodę. Wydaje mi się, że jestem beneficjentką zawodu, który jest widoczny. Tym większe moje gratulacje dla tych wszystkich, którzy przez zwłaszcza ostatnich osiem lat walczyli o wolność słowa i o demokrację niejako obok swojego życia zawodowego, poświęcając swój prywatny czas i swoją życiową energię. Bardzo Wam wszystkim gratuluję i bardzo wszystkim tym, którzy takie zaangażowanie na rzecz wolności słowa i demokracji przez tych ostatnich lat, przez te ostatnie lata w sobie mieli. A jednocześnie chciałabym wykorzystać tę bardzo krępującą, jak już zauważyłam na początku, dla mnie sytuację, do złożenia także podziękowań. Kapitule już podziękowałam. Chciałabym też dodać, bo Państwo mogli widzieć moją drogę zawodową w ostatnich latach. Bardzo dziękuję Radiu Tok F M za możliwość wzrostu i rozwoju dziennikarskiego. Kamilo, Adamie, wielkie dzięki, najlepsze przed nami. Dziękuję.